Siemanko, witamy w Kuźnia Garage. W dzisiejszym odcinku odwiedzimy dwa miejsca. Jedziemy po gruza. To jest nasz pierwszy zakup, który będzie brał udział w naszych nagrywkach. Potem też się przejedziemy dzikiem. Laweta czeka już gotowa do akcji. Nasza słynna kaczuszka dzisiaj jedzie popracować. Jedziemy odbierać gruza, negocjować cenę, zakupić poważny sprzęt. Mam nadzieję dobrze się bawić przy przeróbkach, przy małych stantach i przy końcowej dewastacji samochodu. Zapraszam do oglądania. Ach, kurczę. Mamy tutaj hakerskie zabezpieczenia. No, kaczki ukradli. Kaczuszka dawno nie była palona. Najnowszy system. O, grzejemy świecę i pięknie kaczuszka chodzi. Kaczuszka jak zawsze, ona nigdy nas nie zawiodła. Panie, na zimny nie dawaj. Jesteśmy już prawie gotowi do wyjazdu po naszego gruza. Przygotowani jesteśmy na sto dziesięć procent. Sprzedawca przez telefon nie brzmiał zbyt, zbyt przekonująco, auto prawdopodobnie będzie drogo, ale my jesteśmy gotowi na tą sytuację. Mamy praktycznie wszystkie oszczędności, jakie na tą chwilę dysponujemy. I co? No lecimy, zobaczymy samochód, czy jest gra warta świeczki. Kupujemy, nakręcamy pierwszy odcinek z obejściem naokoło i zaczynamy zabawę. A idziemy zobaczyć tą perełkę, co tutaj jest. Która pierwsza klasa. Auto stało chyba ze dwa sezony. Dobra, dzwonimy do pana Edka. Halo, dzień dobry. Panie Edku, ja tutaj z tego ogłoszenia z tą B M W dzwonię, jestem już na miejscu, już nawet wstępnie podotykałem tą perełkę i tak no, czekamy, czekamy na kluczyk i chcielibyśmy tutaj obejrzeć, posłuchać jak, po, posłuchać jak ten motor chodzi.
Jasna sprawa, proszę pana. Już w tym momencie ubieram buty i wychodzimy.
No to, to czekamy.
Aha, dzień dobry, dzień dobry, witam.
Moje uszanowanie.
Elegancki, elegancki pan, witam.
Mieczysław.
No, witam. No i jak, no coś powie pan więcej na ten temat.
Proszę pana, dziewięćdziesiąty siódmy rok. Świeżo kupiona po ukończeniu moich studiów. Moje marzenie w kolorze czerwonym pod kolor krawatu. Taki samochód chciałem. Jest w stanie wyśmienitym.
No wie pan co, no tutaj, tutaj bym się kłócił z tym stanem.
Felgi stalowe, dlatego że są mocniejsze.
A to kiedy? A to kiedy się stało? Jeszcze wczoraj na zdjęciach pan wysyłał, nie było.
Tu wczoraj się oparła pani, trzeba sobie zdjęcie zrobić na pamiątkę.
Wczoraj był, na zdjęciach był. Nie ma. Panie, to wszystko traci na wartości.
Chrześniakowi musiałem zostawić do naszyjnika na pamiątkę.
A o, klamki nie ma. I o co chodzi z klamkami? Panie.
Ja wszystko wytłumaczę. To jest najnowszy system antywłamaniowy. Trzeba wejść przez drzwi pasażera.
No i ten mech. Co ja z tym zrobię? Rybki będę tym karmił w akwarium. No nie wiem, dobra. Wie pan co, no musimy... Da pan kluczyki, otworzy pan to zaraz zobaczymy w środku, jak to tam...
Już otwieram kluczyki.
No, jest otwarta.
Proszę sobie zobaczyć. Pilota otwierałem, tego to już pan nie widział.
Kurczę, welur jak na kanapie u babci.
Jak szyte na zamówienie.
Kurczę. Jak to drzwi się zamykają?
Nawet nie piszczą.
Blacha w miarę zdrowa. Ale dach podskakuje. Rozumiem drzwi, drzwi z tamtej strony.
Pokażę, jak to działa, zaprezentuję. Proszę podejść do drzwi kierowcy.
O, ha, z opóźnieniem, ale jest. Działa?
O, jak natura chciała, pięknie.
Czy działał?
Chodzi jak zegarek.
Nie no, wie pan co? To, to nawet nie zagada.
Proszę chwilkę poczekać, bo pan Niemiec dzwoni, żeby silnika posłuchać. Halo, halo?
Ta bułka? Co z tą bułką pan powie? Lekkie wycieki widzę ma. Gdzieś tam podcieka troszeczkę, co? Troszkę spocony.
Smarowanie to znaczy, że smarowanie dobre.
Smarowanie. Dobra, żeby nie przedłużać. Zimno jest. Ile pan cenisz tego gruza?
O, to nie jest taki gruz.
Daj pan kluczyki, ja go muszę zobaczyć, czy to pali, czy nie. Bo, bo jak on nie pali, panie, to ja nie wiem. Tyle kilometrów jechaliśmy. Kawał drogi.
Kluczyki zajebane.
No nie urzekły mnie, no nie urzekły. Nie wiem, no nie wiem, musisz pan, zaskocz mnie pan ceną, żebym zabrał.
Niemożliwe. Kolor pod, pod sweterek pasuje. Nie urzekło?
No odcień jest inny, odcień jest inny.
To jest niemożliwe. No to zły sweter był zakupiony.
Jeżeli pan mnie zaskoczy z ceną, to ja go biorę, bo ja na pusto wracał nie będę, ale cena musi czynić cuda. Bo my tu nakręcamy poważny kanał. Tam będą się działy poważne rzeczy, same grube rzeczy.
I auto też musi coś zabierać.
Silnik dwa i pół litra, dwa i pół tysiąca złotych.
Panie, pan liczysz od litra czy od centymetra?
Ha, to bym musiał powiedzieć czterdzieści tysięcy złotych.
Panie, bo jak ja panu policzę od centymetra rdzy i każdej rysy, to ja zabieram za darmo.
Na to się nie zgodzę.
Panie, to jest każdy, krótka piłka tu jest. To ja panu powiem tak, ja mam przygotowaną twardą gotówkę. Twarda, zimna gotówka. Ja panu przyniosę tą gotówkę. Żeby tutaj...
Teraz niech pan zaskoczy.
Panie, pełna.
Nie uwierzę, dopóki nie zobaczę.
tysiąc trzysta, tysiąc trzysta gotówki.
O, no to teraz możemy dopiero rozmawiać. Na tysiąc...
Panie, panie, dorzucam panu płytę.
Tylko tysiąc trzysta?
Jedzie ze mną z daleka dla żony, miał być prezent na imieniny, ale dorzucę, poświęcę płytę. Dorzucę płytę, tysiąc trzysta złotych, rzucam płytę i, i zamykamy ten interes. Zgadza się?
Dla samej płyty się zgodzę.
Dziękuję. Aż pan walizka panu pasuje. Stary kurwa gazy. Kurwa, ty mój. Nie, nie, kurwa, nieuczciwy handlarz.
Dobra.
Miałeś mnie nakierować, no co ty chłopie? No świeżo kupiony samochód i kurwa maci te nerki, ja p***ole, patrz, kurwa. Kurwa, kurwa, dopiero kupiony. Kurwa, dopiero kupiony samochód i kurwa się popsuł. Kurczę, patrz. Będzie sprzątał. Jak ta lala. Teraz już tylko do domu odpalamy i lecimy bokiem. Znaczy najpierw musimy silnik kupić. Drugi. Adi ją tu dzielnie spina. To jest nasza prawa ręka. Czasami lewa. Czasami dwie lewe ręce. Ale to jest nasz człowiek. Jest perełka już na lawecie. I jedziemy do kuźni. Kuźnia Garage. A tam będziemy kręcić dalsze odcinki, nagrywki i zdecydujemy o losach tej pięknej Bawary. A kto tu się nam wpierdzielił za kierownicę? <laughs> Jaka dmuchana lala. Alicja? Alicja, to ty?
I wylądował. <laughs> Mamy naszego gruza w domu. Ciąg dalszy nastąpi. W poniedziałek zaczynamy testy, próby, odpalenie. Trzeba zatankować okumę, polerkę. Przede wszystkim polerkę. Przede wszystkim trzeba go umyć i doprowadzić go do ładu. Się ma lśnić, ma wyglądać jak nowy. B M W is gonna be back to life very shortly. Daję radę. Siemanko, witajcie w Kuźnia Garage. Dzisiaj bierzemy się za B M K. Już nam się delikatnie zapaliło.